Okej.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony właśnie ja, ten debil.
Night Watch coming.
A kto inny?
Indeed.
A ze mną jest, to wiadomo kto, ale nikt się przedstawi.
Surely we can't stand guard much longer.
Witam bardzo serdecznie Stowarzyszenie tutaj. Dzisiaj gramy w Lego Hobbit. Zagrajmy w Lego Hobbit.
Fools.
Hobbit. No.
Stay strong. We must not stray from our
Więc bez... Robimy misję. To też, to, to już jest następna posiadówka. Znaczy nie posiadówka, tylko po prostu dzień następny od wczorajszego.
duty.
Czemu ta kamera jest taka...
Turn back, friend.
Możemy tam wejść?
We shall enter the halls of Thranduil while...
A, nie możemy tam wejść.
A trzeba ich skądtąd przegonić.
Uh, stand guard.
Mhm. To coś się pali? No, B.
A, trzeba, a, trzeba użyć, użyć pory dnia magicznego przedmiotu.
A. Uuu, ale ładnie.
Ehe, kiełbaski pieką, pieką. Nieważne, że w tych latach nie było kiełbasek.
No, no były. Może nie takie, ale na pewno było mięso.
No, tyle, że czemu kiełbaski, których nie ma.
Czemu te kiełbaski są czerwone?
Kiełbaski zawsze są najpierw różowe. Chyba że je uwędzisz.
No właśnie. Tylko są czerwone. Ale w każdym, w, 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 wszędzie Lego są tego. Co się stało z naszymi kiełbasami?
Zjedliśmy.
No. Smakowało ci, brodaty?
Nie za bardzo, szczególnie, że było bardzo plastikowe.
A, i co tam? Wow! Michał spadnie. O nie, ja spadnę. <laughs> Zawsze spadnie z takiego czegoś.
Mhm.
To Michał też. <laughs> Elastic Man. Michał dwa razy. Trzy razy.
W którą to było stronę?
Cztery razy.
Dobra, idź sam, bo za chwilę cały nasz hajs zmarnuję.
O, mamy pogaduszkę.
I can stranger to combat.
Łupy wojenne.
Are you aware wearing a pair of mithril bandit gloves will double the loot dropped by your enemies?
Czy mitril to czasem nie był jeden z najtwardszych materiałów w świecie fikcyjnym?
To?
I would quite like a pair myself.
Mitril był jednym z najtwardszych materiałów w świecie fikcyjnym, wiesz?
I can offer you something to help you make those mini kits if
Mito?
Mitril!
you'd forge one for me.
A, Mitril. Co to?
Trzeba im przynieść mitrilowe rękawice.
Nie teraz. Teraz jesteśmy zajęci. O. Zzz. Czemu w ogóle się przyjęło, że jak się śpi, to jest zzz? Nie kumam.
Od chrapania. Ktoś usłyszał w tym z, więc się przyjęło.
Infiltrating the halls of the elves is a risky business.
Ty jak śpisz, to robisz zzz. Jak śpię, to robię jakieś to...
Need all courage,
Nie zzz. Ale nie tylko w Lego, wszędzie.
Mhm, wiem.
companions from Thranduil and the elves.
W ogóle masz jakąś popitkę na czas nagrywek?
Mam.
Okej, no bo ja mam przy sobie moje ulubione sok z kaktusa. Nic nie jest bardziej mokre od tego soku. Ale trzeba mieć bardzo silną wolę, żeby się mu przed-, przeciwstawić.
Nice. Pa, a znam to miejsce, to będzie, to będzie mega fajne tego. To będzie fajne.
A będą to jakieś chomiki, czy inne, przy, czy inne zwie-, zwierzątka domowe?
Yy, podpowiedź będzie lekka wojna.
Beczunia.
O, to, to jest to. O, to jest to. Nie ma trzech beczek, czterech.
I trzeba zamknąć te wszystkie beczki.
Brawo.
Tak, kultura na odcinku.
Grubasie ze strony.
W sumie wczoraj zjadłem paczkę, paczkę żelek i pi-, całą pizzę wyrąbałem, więc faktycznie.
Jesteś grubasem.
Tak.
Gruby, grubas.
Czekaj, nie jestem grubasem, teraz jestem grubasem. Jestem sobą w końcu.
O. Michał z sobą jest. Mamy beczkę.
Dobra, zapytaj beczkę, kurna.
Okej. Może my... A czemu oni z tych beczek nie mogą wyjść nam pomóc może?
Bo nie mogą, ale wiem, że ktoś wszedł do beczki.
Mamy mniej postaci teraz.
Tak, a co jak zostanie jedna beczka do znalezienia?
Przyda nam łucznik jakiś albo coś do strzelania. Kto ma z nas łuk?
E, są tylko te trzy postaci, to niedługo będą dwie.
No po prostu nawet nic nie ma. No jak nie wiesz co zrobić Lego, to po prostu zniszcz wszystko.
O, rozpier-, rozpierdalanie time.
<laughs> Konstruowanie z Michałem! Nie!
To nie jest kanał family friendly, więc nie musimy się powstrzymywać.
To robimy coś, robimy, robimy co, co jedno, co jedno takie wiesz. Potrzeba, potrzebne nam kamienie. Wiesz?
Daj kamienia!
Musimy tego, dobra. Ja, y... Ty!
Groszek. Proszę groszek. O, ten będzie strzelał z łuku. Stary co napierdziela z łuku.
Dobra, teraz ja, teraz ja buduję, ja buduję całe.
Dobra. Nie pomyl włóczni, ani mieczy.
Zrobiłem prawie idealnie, bo nie, z czasu nie straciłem niestety. O, mamy łuk, dawaj łuk. Dawaj łuk, powiedziałem. Dawaj łuk, powiedziałem! E, puść mnie, e! Chyba się. No kurna, wyjdź stąd, ja, ja biorę łuk. No. A. O, dobra.
Bilbo z łukiem. Normalny człowiek by tego nie zrobił, ponieważ...
A ty jesteś Bilbo, dobra.
Ponieważ...
Jeszcze, jeszcze nam jedno brakuje. Nie, dwa nam brakują jeszcze.
O, został pan Grubas i pan Bilbo.
Nie, jedno. Sta... Tutaj coś jest.
No. Potrzebujemy zdobyć wiadomo co.
Tu jest jakaś skrzyneczka. Ty, chodź tutaj! Nie, to jest...
Ja to jednak mądry jestem.
O!
A nie, poczekaj magii.
A tutaj... Michał, daj mi chwilę Bilbo, a nie, już nie możemy się zamienić. Musisz tutaj, bo to są klocki do ułożenia dla ciebie tylko.
Klocki bilbowe. Weź sobie.
<laughs> Dzięki. No musisz, przytrzymaj, o.
Normalnie trzeba by było teoretycznie. O.
Ale to jest świetne. No, wkładaj.
Nie ma wszystkich klocków. One nie skaczą.
Teraz? O.
Teraz. Podpalić.
Ogień, potrzebny.
Ogień. We need ogień.
A, tu była beczka.
Ciekawe, czy się nie, czy dlaczego się nie spaliła i jak my to zgasimy.
Sam się zgasiło.
Dobra, a czemu jest jedna beczka na nas dwóch?
Bo jedna osoba nie pojedzie.
Hmm.
Kto będzie ten lepszy? No przykro mi.
Nie, Bilbo został.
<laughs> Musisz dać tego.
Co to znaczy?
W sumie ja nie chciałbym mieć Bilbo z tą beczką. O, ale by nie zdążył. Oj, nie zdążył. Ugh. Dalej nie zdążył. O, ścieki chyba.
Hmm.
To jednak nie chciałbym być Bilbo.
Już nie są w ściekach.
Co?
Już nie są w ściekach, teraz są na dróżce.
No ta woda nadal jest, jest ściekowa, z gównami ta woda jest. I teraz się zaczyna, Michał. Będziemy z tym płynąć, dlatego to jest fajne. Oni wyglądają jak Aresowie trochę, nie wiem czemu.
Zamknęli nas. Zamknij nas, o nie. Czemu strzała nie wbiła się w łeb?
Nie wiem, bo to jest gra dla dzieci.
Hmm, w Lego przecież strzela się go, a nie z łuku i się zabija. Zabija, nie tak, tak.
No ale ściała nie... Ale ściała nie przeleci przecież przez tego.
Aha, dobra, niektórzy tylko mogą wyjść.
Czy możesz, czy nie możesz?
Mogę tylko kurna zaparkowałeś jak... No.
Ty gównem jesteś. Ej, tam z tyłu masz tego! Pieniążki lepsze! Idź tam! Nie.
Tam były fioletowe pieniążki, musisz wejść w nasze auto.
Da, Skoda, das auto.
Das auto.
Czemu nie, nie, już nie mogę wejść, jak wyszedłem, to nie wejdę.
Głupi Mystic dwa jeden siedem.
Spierdzielaj. Nie jestem mystic poza tym.
No to F N X.
Nie.
No to Silver Tape.
Już lepiej, ale dalej nie.
No to ten debil.
Tak. A dokładniej debil.
Wymieniłem wszystkie niki. Wszystkie niki Michała wymieniłem.
Z czego to pierwszy, którym coś rzuciłem.
A, a jeszcze jest jedno idiota. Mamy, ma, masz łopatę?
Nie. Albo? Nie, nie mam. Mam tylko toporek.
To musi... Bijemy grubasa złotego.
Grubas byłby grubszy.
No i znowu.
No. Spinają się tu. Trzeba zarąbać im przez przelew.
Gin, ty. Głupia szma to za pięć złotych. Giń. No.
Stary, wracaj do pokoju. Jeszcze nie pora na przedstawienie.
Co teraz? Są przestary?
Tak, kurna, mogłeś na odcinku nie przesterować?
Okej. No, zielony frajer.
No łucznik rąbaniec, rąbany, hydy, bydzy.
Co to? <laughs> Ale krzyk bojowy. Chydzy, chydzy. Myjcie zęby i...
Burgery. Mój łuk.
Co to powiedział?
Graf.
Co graf?
Geograf.
<laughs> Ten kujon od geografii?
Tak. On ma dwie, ponad dwieście strika w GeoGuessrze.
Czyli?
Wiesz, jak trudno odgadnąć, odgadnąć miasto, w którym się jest?
Aha.
No kurna, on pojawia się losowo na Google Mapsie i musi stwierdzić, gdzie on kurna jest.
No, dobry jest.
I on ma streak ponad dwieście na odcinku z rekordem.
No to, no dobry. No, no, graf jest akurat dobry. A może po prostu zobaczyć gdzieś na, na przykład... Ale miasto czy ulicę nawet?
No im bliżej, tym lepiej. On robi akurat country streak, więc musiał wybrać kraj. Ale i tak trudno jest e, rozpoznać kraj po mieście, prawda?
No ale możesz na, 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 na napisy sklepu na przykład zobaczyć, nie?
On zna tyle języków, że normalnie <laughs> zobaczy jakiś napis na ciężarówce i już wie, co tam jest.
No.
Dobra, nie mówmy o większych youtuberach, bo powiedzą, że się wybijamy. Tak działa YouTube niestety.
Bolg. Bol czy Boldg?
O, można było wtedy jeszcze mówić ścierwa w bajkach dla dzieci?
Serio?
Kurna, on powiedział ścierwo.
Teraz nie można pierdolć nawet.
A, a w tej grze, a w tej grze jedna z postaci powiedziała ścierwo. W ogóle czy nam tego nie zdemotyz... nie zdemotyzują? Nie zdemotyzują nam tego?
<laughs> Czego nie zrobią? Czego nie zrobią?
Nie, zmone, nie zdemonetyzują, a zresztą i tak nie zarabiamy.
No właśnie. Właśnie mógłbyś wypieszyć, wypieszać głupi padzie twój, bo ten pad strasznie mnie denerwuje. Twój pad.
A dlaczego padł?
Bo nie spadł. No bo cały czas się rozłącza twój pad.
Nie cały czas, teraz rzadko dosyć.
Jak się płynie, Michał, w beczce?
Beczka z typów. Bardzo dobrze. Nie muszę w ogóle się poruszać.
No no, bo może mi nie zestaw jakiś będzie.
Nią.
E!
Skoczono komuś na łeb, pomóc trzeba.
Tak.
O! O, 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 ale został poszcz... O!
Można uciąć rękę w tej grze, ale strzała w głowę nie, nie, nie.
No bo to przecież kurna, on miał hełm!
Co?
Metalowy hełm, no to jak się strzał może przewieźć przez metalowy hełm?
Spójrzmy na średniowiecze, kurna.
Stick.
Czy ktoś właśnie
Stick.
No.
tu wbił, czy mi się wydaje? Aha, nie wyłączyłem czegoś.
Super.
Ja się mógłbyś pomóc, a nie tylko płynąć.
Tak się składa, że pewne problemy techniczne już jestem. Tylko mam czarny ekran, potrzebuję sekundy na odnowienie umysłu.
Przydałoby ci się.
Mam czarny ekran, nic nie widzę.
Ale już byłeś.
Ale mam czarny ekran.
Yy, to... Czekaj.
I lag.
To muszę cię jeszcze raz zaprosić do remote'a.
Dobra, tu będzie cięcie.
Okej, no to cię wywalę.
Jedno z niewielu cięć w całości.
Ty głupi głupku.
Okej. Dobra, witamy po cięciu.
On jest zbyt głupi, on nawet nie wie na, na co on spodziewa nagrywanie. Jeszcze miał pewną grę włączoną, o której nazwę nie powiem, bo się oburzycie.
Dobra, udało się. Nic w ogóle nie pomogłeś mi w tej walce, wiesz?
Nie wiem, o co ci chodzi, kurna. Jeżeli na mnie nie skaczą, to jest dobrze. Zamknęli mnie. O nie, gru-, o nie!
O nie, gruby, runą!
O nie, Michał gdzieś leci!
Zostawcie biednego Michała.
O nie, wy, wyszedł z beczki.
O kurna! Patrz to!
Czemu obydwoje... Czemu oby... A, ten twój...
Ty musisz coś innego zrobić, to coś innego.
Ja się kręcę, kurna!
<laughs> Musisz...
Jestem w beczce! Dobra, głupi grubasie, dajesz!
To nie obra... Czemu ty się obrażasz, Michał?
Bo, bo... Ej, dlaczego nazwałem swój kanał kurna ten debil?
Bo pewna osoba w pewnej grze tak myślała, że tak mówisz, bo mówię się wyraźnie. Ale potwierdzam też, że jesteś debilem po prostu.
Nie, on myślał, że Daredevil, a chodziło o ten debil.
Mhm.
Dobra, chodząca beczko, do ataku.
Leć. Znaczy płyń. A właśnie widzowie, co mieliście dnia dziewiętnastego kwietnia na obiad?
Pły.
Może zapamiętacie.
A kiedy padał słońcami? Pytanie tylko dla oglądających konkretnego youtubera. Kiedy padało słońcami dokładnie?
Mamy, mamy tego, mamy elfy.
Tak, jesteśmy elfami i mamy skakać po ich łbach i jednocześnie zabijać.
Mm. Ale fajnie się skacze po nich.
No kurna, przygniata, przygniatamy krasnoludy swoimi stopami, to naprawdę fajne, co nie?
Znaczy elfy są chude, więc...
Ale bardzo wysokie są, przynajmniej w oryginalnej wersji, nie wiem czemu nie chciało im się zrobić ich wysokich.
Mhm.
A no tak, bo figurki by się nie sprzedały takie z lekko wyższymi, wyższymi nóżkami.
No bo to...
Trzeba było dać standardowe, bo inaczej by było.
Aha. Mi został, bierze, bier go, wykręciaku zasrany.
Musiałbym skoczyć o dwa klocki gdzie indziej, wiesz?
Trzeba było skoczyć im. Musimy zbierać te ule. Tego nie pomalujesz.
De... Dore Amelion!
Trzy na pięć, jeszcze musimy dwa znaleźć. Okej, widzę drugie.
Został nam ostatni goblin, więc jak go zestrzelimy, to koniec.
Oj. Kuźwa. <clears throat> Czemu tam są mięsa?
Bo wyglądają jak serca.
A. A mają cela.
Jak baba z wesela.
O, ale dostał!
Dostał we włosy, mu się wplotła strzała.
He'll be choking on it soon.
Tauriel, it is not our fight.
Legolas Zielony Liść?
It is our fight.
No, Legolas, zielony liść.
When did we let evil become stronger than us?
Jeszcze lepiej.
Ciekawe, czy będzie kiedyś jakaś gra o Robin Hoodu.
No.
Ciekawe, czy kiedyś Ro Robin Tył.
Prawda.
<coughs>
O, przebili go. Jesteś naprawdę przebity.
I teraz, ciekawe, co teraz zrobi, nie?
Weź się rozchmurz się, jesteś naprawdę przebity. Dobra, tym śmiesznym żartem kończymy ten odcinek.
A... Beczki wyzwolone.
O, wyzwolone.
Bo... O.
O.
Bombur w beczce.
O, Michał w beczce, najlepiej.
O, kolejne postacie do kupienia. Zaraz wszystkie postacie będzie. Zaraz, to jest prawie koniec jest, bo patrz, ile nam zostało.
Mhm.
Gdy my nad w tym dniu możemy się nawet, chyba się wydaje, że jest wtedy skończyć. Znaczy, o fabułę, no to oczywiście sto procent to będzie krótsze, ale no.
sto procent, no to będzie trzeba zejść sobie, no to zaczniemy od zbierania rzeczy w otwartym świecie, nie a misje będą pod koniec.
Tak. Okej, mnie znowu zero, bo jakiś grubas jakiś.
Bo jakiś debil nie poszedł. Przepraszam bardzo, teraz byłem ładną dziewczynką.
O, ciekawe po co są te, ciekawe po co są te złote y, białe. Dobra, to siema, widzowie, elo.
Się z tą